Witam Was na DBV. Oto ja i mój kolega Marek. Pokażemy Wam dzisiaj podstawowe transfer na trunku po rebie. Tu widzimy trans na 50 level, znaczy no na 50 level, na setny i na 150.
A teraz mówi Marek i teraz mówię Ultra Strong będzie. Trzeba mieć do tego paka. Potem Fury Strong. I teraz pokażemy wam spele trunka, a potem bonus spele. O, teraz to będzie Burning Attack, jak widać. Teraz Sword Fury jest, Super Burning Attack. No i teraz bonus spele. Dead Flash, Flash Homare Tsugeki i Flashbang. Teraz wam pokażemy fly.
Teraz pokażemy Wam fly.
Jak widać, to trunk jest w pozycji takiej, że lata tak do przodu głowę ma. Oto jest fly. Teraz pokażę wam fly stop.
I to mamy nadzieję, że to wszystko, co możemy Wam pokazać na koniec. Dziękuję.